A lot of people left Estonia in last 10 years as has been the problem in all Central Eastern European countries, maybe except Czech Republic.
W ciągu ostatnich 10 lat wielu Estończyków wyjechało z kraju. Podobny trend obserwowaliśmy we wszystkich krajach Europy Środkowo-Wschodniej, może poza Czechami.
And we are not so attractive for immigrants. Main reason is salary, of course.
Nasz region nie jest bardzo atrakcyjny dla imigrantów. Główny powód dużej emigracji to oczywiście zarobki.
People are leaving from Central Eastern European countries because of salaries.
Ludzie wyjeżdżają do Europy Zachodniej, ponieważ ich wynagrodzenia są zbyt niskie, a oni chcą mieć wyższy standard życia.
Too low. They want to have better living standards. Simple reason.
Pierwszy podstawowy wniosek, który płynie z raportu, to to, że liczba Polaków, którzy mieszkają za granicą, wzrasta, tylko wzrasta wiele wolniej niż to było w ostatnich latach. To jest dobrą informacją. Również dobrą informacją jest to, że wzrasta nam liczba powrotów. Natomiast takim <laughs> łyżką dziegciu w tym pozytywnym obrazie, o którym teraz mówię, to jest to, że jednak nadal liczba wyjeżdżających przekracza liczbę powracających. Niewiele, ale jednak nadal jest to większa liczba. Również to, co nam się udało ustalić w naszych badaniach, to to, że Polacy, którzy mieszkają za granicą, którzy pracują za granicą, jednoznacznie jeszcze się nie wypowiedzieli, w którym miejscu chcą dalej funkcjonować. Czy to ma być Polska, czy miejsce, w którym się obecnie znajdują, w którym obecnie pracują. Większość z nich jednak mówi o tym, że jeszcze nie podjęła ostatecznej decyzji. Niektórzy mówią, już prawdopodobnie będę chciał pozostać w państwie, w którym teraz pracuję, a niektórzy mówią, nie wyobrażam sobie mieszkać za granicą, chcę wrócić do Polski, bo na przykład rodzina moja nie wyobraża sobie dołączenia do mnie. Tak więc pozytywną informacją jest to, że ta migracja nie tak szybko, jak się obawialiśmy, przekształca się w migrację stałą.
Oczywiście bardzo negatywnym elementem dla nas jako Polaków i dla polskiego rynku pracy, dla polskiej gospodarki jest deklarowana przez osoby na migracji jednak duża chęć pozostania na tej migracji. W niektórych zawodach, w niektórych branżach blisko 80% ludzi mówi, że do Polski wracać nie chce. Drugim takim negatywnym trendem, który tutaj obserwujemy, jest to, że Polacy wyjeżdżają przede wszystkim ze względu na za niskie wynagrodzenie. Oni to wyraźnie adresują, nie chodzi o brak pracy, nie chodzi o niemożliwość jej znalezienia. Większość z nich deklarowała, że wyjechała za granicę, mimo tego, że w Polsce pracę miała, po prostu ta praca była nieatrakcyjna finansowo.
Polska na pewno w krótszej i dłuższej perspektywie i tak potrzebuje imigrantów ze względu na starzejące się społeczeństwo. I są pewne sektory na rynku pracy, w których rąk do pracy brakuje, a w których wykształcenie jak gdyby nowych specjalistów zajmuje czas. W związku z tym przez jakiś czas potrzebne jest wypełnienie tej luki kimś innym i tę lukę najczęściej wypełnia się imigrantami.